Myślałam, że pracując tutaj będę się ciągle umawiać z chłopakami.
Kathleen, bądź cierpliwa. W tym centrum aż się roi od przystojnych facetów.
Tak, ale który z nich zauważy dziewczynę w tak okropnym stroju?
Masz fajową czapę na głowie.
Au! Nienawidzę tej głupiej pracy.
Cześć, stary. Na razie, Kyle.
O nie! Kyle jest w pobliżu!
Kyle? Ten przystojny tenisista? Który ma tak śliczny tyłeczek?
Tak! Co mam zrobić?
Dobra, uspokój się, dasz sobie radę. Bądź tylko sobą. A, i udawaj, że to jest zwykły klient.
Po prostu zwykły klient? Dobra. Cześć, my się znamy? To znaczy...
A tak, więc daj mi to, co zwykle.
Mówimy to, co zwykle, bo zwykle to zamawiamy, prawda? To ciekawe słowo zwykle, nie sądzisz?
Wiesz, trochę się śpieszę.
Już się robi. O, jestem taka niezdarna. <laughs> A, stop! Przestań! Natychmiast się wyłącz! <laughs>
Było aż tak źle, jak słychać?
Kończy się szkoły czas, nic nie krępuje nas. Czas przyjaciół spotkać swych. Zawsze chodzimy razem, gdzie bywamy tylko my. 16 mam lat, wiem dokąd iść. Pracę mam i zaczynam ją właśnie dziś. Życie na własny rachunek. Lat naście, fajnie jest wtedy, gdy dorasta się. To najpiękniejszy w życiu czas. 16, naście, to najpiękniejszy w życiu czas.
Szóstka w pracy. Zgaga po sushi.
Co słychać?
Hej, ziom, skąd masz taki fajny kitel?
Patrzycie właśnie na najnowszego konsultanta mody w odzieżowym imperium Huntingtona. Total super panienkowa posada. Słodkie panny przez cały dzień.
Panienkowa? Nie ma takiego słowa.
Wybacz, urażona kobieto.
Ziom, to musi być ohydne. Jak można jeść sushi?
O!
Fuj, nie jadam nawet smażonej ryby.
To naprawdę ohydne.
A czy kiedykolwiek próbowałaś?
Nie, bo nie muszę korzystać z publicznej toalety, żeby wiedzieć, że jest obrzydliwa.
Dobra, żyjecie w niewiedzy, ale ja przynajmniej wiem, co jem. Te frytki pewnie nawet nie są robione z ziemniaków.
Tak, ale ja je bardzo kocham. Nie samą zdrową żywnością dusza ludzka żyje. Zapamiętaj te słowa, ziom. Zapamiętaj je.
Był tu Kyle?
O, niestety, ale on nigdy się ze mną nie umówi. Już zawsze będę niezdarną blondynką w brzydkiej czapie. Założę się, że potrafi świetnie całować. Spójrzcie, są tacy zakochani.
To takie ohydne. A! Obiecaj mi, że nigdy nie będziesz taka jak oni.
O, bez obaw. Prawdopodobnie i tak nikt się ze mną nie umówi.
Na pewno się umówi.
Łatwo ci tak mówić. Pracujesz w sklepie nastawionym na chłopaków, więc faceci ciągle się z tobą umawiają.
Ej, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby umówili się z tobą.
Coś ci teraz powiem. Kyle wypożyczył rakietę i dziś po południu musi ją oddać. Kiedy tylko się pojawi, zadzwonię po ciebie i zaaranżujemy jakieś małe przypadkowe spotkanie. To będzie idealne.
<gasps> Tak! A co jak się ze mną nie umówi?
Wtedy ty umówisz się z nim.
A chłopcy to lubią?
Myślę, że mówię to w imieniu wszystkich facetów. Oczywiście, że to lubimy!
To było niezłe posunięcie.
O, zostałabym z wami, ale mam dzisiaj seminarium ze składania dżinsów. Jeśli za 2 lata nadal będę tam pracować, skróćcie mi cierpienia, dobra?
Zrobi się.
To na pewno się uda! Och, jesteś taka cudowna!
To wiem.
O, to zupełnie nie pasuje. Proszę.
Przepraszam, Niki, mogę cię prosić na chwilę?
Słucham, próbuję pomagać klientowi.
No jasne, ale powinnaś im mówić, że wyglądają wspaniale, a ta kamizelka na każdą okazję ożywi ich wygląd. To się nazywa doradztwo.
Ale ona lub on wygląda dość koszmarnie. Przecież wszystko na niej wisi.
Trzymamy się tutaj pewnych procedur, a wszystko znajdziesz w naszym podręczniku.
Mogę ci pożyczyć swój, gdybyś potrzebowała. Wszystko podkreślone.
Dzięki, obejdzie się. O rany, leży to na pani fantastycznie. O, a może jeszcze jakiś mały dodatek? Twarzowa kamizelka?
Czy one powinny być takie ciasne? Chyba wstrzymują mi krążenie w nogach. To boli.
Króliczek wpadł w sidła. Powtarzam, króliczek wpadł w sidła. Przychodź natychmiast. Cześć, Kyle. Wpadłeś oddać rakietę?
Zgadłaś.
Mój trener mówi, że już niedługo będę mógł zagrać w turnieju.
Naprawdę rany, to niesamowite, Kyle. Kathleen, co za zbieg okoliczności. Znasz Kyla, prawda? Opowiadał mi właśnie, jaki ma niezwykły backhand.
<laughs> Serio? Uwielbiam tenis.
O tak, Kathleen jest niesamowita na korcie.
Przepraszam panią, chciałbym poprosić o małą pomoc.
Już biegnę, proszę pana. Więc, Kathleen, na czym skończyłaś?
Że ta nowa rakieta jest naprawdę bardzo szybka. A ty co o tym sądzisz?
O!
O, to musiało boleć.
O, a, o.
O, nic ci się nie stało? Najpierw wylewam na ciebie sok, a potem walę rakietą w głowę. Pewnie zniszczyłam ci cały dzień.
Dziewczyna z cytryny to ty?
Już wiem, umówcie się razem na randkę. Dzisiaj.
A, jasne, fajny pomysł.
Świetnie, spotkajcie się tutaj, może o 8:00?
Jasne.
Brzmi nieźle.
I przyłóż sobie lód do czoła.
Idę na randkę z Kylem! Jesteś moją najlepszą przyjaciółką na świecie!
Mówiłam ci, że się uda.
Widziałaś, jaki on był opanowany, kiedy przyłożyłam mu jego własną rakietą? To będzie najlepsza randka w moim życiu! Ale ja nie mam w co się ubrać! Dobra, kończę pracę za godzinę, więc mam dokładnie 4 godziny na to, by znaleźć idealny strój. Muszę lecieć!
Au!
Przepraszam!
Ała!
Witam w Khaki Bazar. Życzę miłego dnia. Robisz to źle.
Tak, i wcale nie mówimy tego życzliwie. Powinnaś to składać tak.
Odwalcie się.
Przynosisz hańbę dobremu imieniu Khaki Bazar.
A ty uważaj na to, co mówisz.
Dziewczęta, mam pilną sprawę i muszę wyjść. A to oznacza, że jedna z was będzie musiała mnie zastąpić. Zdecydowałam, że dziś wybiorę ciebie.
Proszę? Kirsten ma tutaj rządzić? Przecież to półgłówek.
Jestem Kristen, a nie Kirsten.
Nieważne, ona sobie nie poradzi. Jeżeli już ktoś ma tu rządzić, to raczej ja.
To jest bardzo duża odpowiedzialność.
Tak, pilnowanie podkoszulek to wielka odpowiedzialność.
Dobra, nie mam teraz czasu na dyskusję. Ale jeżeli coś będzie nie tak, oberwiesz.
Ha, ha, teraz zacznie się zabawa.
Czy w tej sukience wyglądam grubo?
Tak. Wracać do składania. Ruchy, ruchy! Chcę zobaczyć te sweterki równo ułożone.
Uważamy, że nie jesteś dobrym pracownikiem.
Tak, właśnie powiedziałaś tej dziewczynie prawdę. Nic na ten temat nie ma w naszym podręczniku, przez to nie sprzedałyśmy sukienki.
Jesteś khaki dywersantem.
O, to ładne. Khaki dywersant, to mi się podoba. Do roboty.
Jak sobie życzysz, Asmenie.
Masz mówić asystent menadżera. Mogę ci za to wylać, wiesz?
<laughs> Ale tutaj masz napisane Asmen.
Zamknij się.
Cześć, Niki. Przeżywam kryzys stylistyczny. Byłam już w 20 sklepach i w żadnym nie mogę znaleźć niczego na dzisiejszą randkę.
A możesz mi powiedzieć, po co ci nowy strój dla nieznajomego faceta?
Kyle nie jest nieznajomym. Podkochuję się w nim już od 4 miesięcy. Poza tym on zawsze mnie widzi w tej głupiej cytrynowej czapie. Muszę dzisiaj wieczorem jakoś super wyglądać. Od tego zależy, czy będę miała partnera na bal maturalny.
Kate, spotkajmy się w Huntingtonie za godzinę. Dostali dziś nowe wiosenne ciuchy. Na pewno coś znajdziesz.
<gasps> Wiosenna kolekcja?
Właśnie tak. Spotkamy się za godzinę i coś wymyślimy.
O, dziękuję, Jonesy. Dzięki, dzięki, dzięki.
A więc mamy to z głowy. A, idę się zdrzemnąć w magazynie. Ale wrócę.
A jak tam twoja nowa praca?
Żartujesz? Przez cały dzień jestem otoczony kobietami. To jest najlepsza praca, jaką miałem. Rany!
O, uwielbiam ją! Jest idealna!
Wiesz, wyglądasz super!
To więcej niż zarabiam przez cały miesiąc. O, nie stać mnie nawet na pół tej sukienki.
A nie masz karty?
Nie mam. Rodzice odebrali mi wszystkie karty kredytowe. Czekaj, moja mama ma tutaj rachunek, mogłabym ją dopisać.
Mówiłaś, że rodzice zabrali ci karty.
Tak, ale nie muszę tu pokazywać karty, oni mnie tu znają. O, to nie przejdzie. Moi rodzice dostaną rachunek na koniec miesiąca. O, to beznadziejne.
Jest jeden sposób, żebyś mogła wystąpić w tej sukience.
Naprawdę? Jaki? Żadnych przekrętów, Jonesy.
Spoko! Przypominam tylko, że tutaj przyjmują zwroty aż do 7 dni.
Tak.
Więc kup sukienkę, załóż na randkę i zwróć ją jutro rano, tak?
Więc będę mogła założyć ją dzisiaj wieczorem?
I nie będziesz musiała się martwić, jak za nią zapłacić. Nie ma szkody? Nie ma zakupu.
Och, to genialne! A nie zauważył, że ją nosiłam?
Nie odrywaj tylko metek, a nikt się nie zorientuje. Sam przyjmę od ciebie zwrot, ale postaraj się jej nie uszkodzić.
Bez obaw, będę się nią opiekowała.
No dobra, mała. Więc zapraszamy panią do kasy.
Yeah! No dobra, co o tym myślisz?
Wyglądasz obłędnie, Kathleen.
Oryginalna kreacja Crispy Couture.
Rany, on chyba naprawdę ci się podoba, skoro wydałaś całą pensję na sukienkę.
Ale najlepsze jest to, że ja ją tylko wypożyczam. Założę ją dzisiaj i zwrócę jutro rano. To totalnie genialny plan.
Wcale nie jest genialny, jest totalnie głupi. Co będzie, jak cię złapią?
Kyle pewnie zaplanował już coś super romantycznego. Najpierw jakąś miłą kolację, potem romantyczną komedię. A, myślisz, że pocałuje mnie na dobranoc?
Dobra, mała, zaczynasz swoją randkę.
Cześć, jak się masz?
Świetnie!
Baw się dobrze i nie zapomnij go zapytać o backhand. <laughs> Jestem niezła.
Cześć, chłopcy!
Hej.
Cześć, Kate.
Ja skądś znam tego gościa.
Jen, wybieramy się do kina. Idziesz z nami?
Nie mogę. Mam dzisiaj strasznie dużo roboty, ale widzieliście jej minę? Poszła na randkę z Kylem, a ja jej to załatwiłam.
Kyle? Wiedziałem, że go znam. Zaczekaj. Caitlin poszła z tym gościem na randkę, ale to straszny podrywacz.
Kyle?
Kyle Donaldson. Tylko zeszłego lata poderwał 4 cheerleaderki i córkę trenera.
Kyle to obleśny Donaldson?
Rany, myślałem, że to tylko legenda.
Znały go wszystkie dziewczyny na obozie piłkarskim. Nie wpuszczano go nawet na teren, a ja właśnie umówiłam z nim Kathleen.
<laughs> Dobra robota, Jen.
Posłuchajcie, nie pójdziecie do żadnego kina. Będziecie ich śledzić i pilnować, żeby Kathleen nic się nie stało. I nie dajcie się złapać! Jazda!
Tak, tak jest!
Powiedz, czy podają tutaj coś o smaku hamburgera?
Spokojnie, polubisz to.
Ach, ochyda! Tutaj mają tylko sushi.
Szybko się zorientowałeś. Zamów coś, zanim nas stąd wyrzucą. Robią tu doskonałe sashimi.
To się nazywa sushi, ośle.
O, popatrz, właśnie przygotowują nasze danie.
そして、行きましょう。いや。
Używa rzadkiego stylu Wu-Tang. Interesujące.
はい、どうぞ。食べましょう。
O, to dobrze.
どうも、どうもありがとう。
Ach, to jest chore.
Czy to są japońskie warzywa?
Nie! To jest wasabi!
O nie, czy ona zrobiła teraz to, o czym myślę?
Nie, nie wierzę, że ty to zjadłaś. <laughs> Masz, masz, zjedz trochę ryby, to złagodzi pieczenie.
Dobre!
どうぞ。
Stary, ona jest jeszcze żywa.
ああ、そう、バカのティーネイジャー。
Nie przesadzaj.
Przysięgam, stary, ruszyła się!
Hola mi, amigos. Dostałem wiadomość o potrzebnych frytkach i zdaje się, że mnie nie rozpoznali.
Mniam! O tak, to jest dobre.
Jaką wiadomość?
SMS-a, korzystaj, doceniaj.
Ohyda, nic dziwnego, że dzwoniłeś.
Witam w Khaki Bazar. Życzę miłego dnia.
Skąd tutaj się wzięli ci ludzie?
Mamy dzisiaj całodobową wyprzedaż w połowie sezonu. Nie sprawdziłaś grafiku?
Jakiego grafiku? Nie mamy żadnego grafiku. O! Czego?
To ja widziałaś się już z chłopcami?
Jeszcze nie, ale powiem ci tylko, że całe to miasto chyba oszalało. Wszyscy są u nas na zakupach. Nie masz swojego stylu, wszyscy w tym chodzą.
Wiem i dlatego chcę to mieć.
Nic ci nie jest?
Zaczekaj chwilę, przepraszam. A co to za kolejka?
Siedzą już w tej kabinie od pół godziny.
Myślicie, że jesteście w kinie? Wynocha, wynocha, wynocha! A, co się stało z wystawą jesiennych swetrów moherowych?
Halo?
Szóstki pomieszane z dwunastkami. Różnica aż 6 rozmiarów na jednej kupie. To nie jest w porządku. Według podręcznika powinny być... A, o nie! Zamieniam się w Chrissy! Nie!
Wiesz, dzięki, że zapłaciłaś za kolację. Nie mogę uwierzyć, że zapomniałem portfela.
Nie ma sprawy, to było interesujące. Przepraszam, więc dokąd idziemy?
To niespodzianka.
Ej, pośpiesz się!
O rany! To jest takie romantyczne! Nikt mi nigdy nie zrobił niespodzianki.
Dobra, a teraz otwórz oczy. To największa na świecie kolejka górska pod dachem, a ja mam dwie darmowe wejściówki. Możemy jeździć całą noc.
Super!
O, witaj!
Uspokój się, Jonesy.
Zapraszam, skarbie.
No dobra, wsiadłabym, ale w kolejce górskiej robi mi się strasznie niedobrze.
Cóż, więc chyba przejadę się sam.
Zmieniłam zdanie? Ona nie jest taka duża, poradzę sobie.
Super, usiądźmy na początku. Tam się najlepiej jeździ.
Czas wkroczyć do akcji.
Myślałem, że Kathleen nienawidzi kolejek.
Chyba jej przeszło. O tak, jedziemy!
Jak się nazywa ta kolejka górska?
Rzygająca kometa.
Rock and roll, ale jazda!
Co się z tobą dzieje? O, moje nowiutkie spodnie!
O,
O rany, ohyda!
Ohyda. Jak?
O rany, fuj!
Kyle, zaczekaj!
Cóż, chyba na dzisiaj to tyle. Witaj, kwiatuszku.
Fuj, czy to sushi?
Stary, gdyby nie te wymioty, normalnie bym ją poderwał.
Wiem, Jonesy.
Kyle, tylko nie odchodź! Ja zrobiłam to dla ciebie! <laughs> Powiedział mi, że to była najgorsza randka w jego życiu. Nieźle namieszałam, co?
Spokojnie. A zapytał cię w ogóle, czy lubisz sushi? Albo ekstremalne przeżycia?
Nie, on o nic mnie nie pytał.
Więc w 100% zasłużył sobie na tego pawia. Ten facet to palant. Zasługujesz na kogoś lepszego.
Ale co wy obaj robiliście w tej samej kolejce, którą myśmy jechali?
Uwielbiamy kolejki.
Odwołali film.
Więc nie pilnowaliście mnie?
Cóż, może trochę. Nic na to nie poradzę. Nie cierpię tego gościa.
Ja też. A pożyczyłam dla niego nawet tę głupią sukienkę. <gasps> O nie, sukienka!
Bez obaw, kiedyś przez chwilę pracowałem w pralni chemicznej, pamiętacie?
Dobra, idziemy coś zjeść? Obiecuję, żadnych ryb.
Jasne, ale najpierw musicie się chyba przebrać. Cuchniecie?
Halo?
Cześć, co z Caitlin? Czy upiekło się jej małe przestępstwo?
Nie, wylali mnie. Próbowałem to wyczyścić, ale od tej plamy śmierdział cały sklep. Okazało się, że paw po sushi jest niespiralny.
O, tak mi przykro.
Nieważne, i tak nie radziłem sobie z makijażem. Po moich zabiegach nikt siebie nie poznawał.
Znam ten ból.
Ziom!
Ziom.
Proszę, nie jemy dzisiaj sushi, panie wyrafinowany.
Nie wymawiaj więcej tego słowa przy jedzeniu.
Powiem wam, że ja nigdy nie przepadałem za sushi. To wszystko smakuje jakoś lepiej.
Widzisz? Pokarm dla duszy. Mówiłem ci, ziom.
Jonesy, telefon. Niki, pozwolimy, żeby Kyle tak strasznie poniewierał naszych przyjaciół?
Spokojnie, w najbliższym czasie z nikim się nie spotka. Rany wyglądają, jakby były szyte na miarę.
Nie wydaje ci się, że są za ciasne i trochę przykrótkie?
O, zaufaj mi, dziewczyny uwielbiają taki styl. Będziesz się od nich opędzał kijem.
Super, biorę dwie pary.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie ZigZap Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi Maciej Michalski. Dźwięk i montaż Zdzisław Zieliński. Organizacja produkcji Elżbieta Kręciejewska. Wystąpili Agata Buzek, Anna Sroka, Katarzyna Godlewska, Maciej Zakościelny, Aleksander Czyż, Modest Ruciński, Anna Apostolakis, Jerzy Mazur, Agnieszka Michalska, Katarzyna Traczyńska, Wojciech Szymański i inni.